Połowa wakacji za nami, magazyn obrośnięty chwastami, a w Indiach kolejni klienci chwalą się swoimi zakupami z naszymi reklamówkami. Na poprawę samopoczucia i rozbudzenia wyobraźni domowy marihuanen w doniczce. O w dupę, tylko 920 koron kirgistańskich i 20 skrętów. Dla niewyżytych polecamy magazyn Playboy w wersji dla muzułmanów. W środku dwa duże plakaty ścienne z Miss Koza 2014. Tanio jak chuj, 21 zł arabskich i 21 groszy. Lalka Barbie Conchita Wurst Tolerance Edition. Idealne dla twoich Kindergender. 31,45 riali Bangladeszu. Afrykańska czapka zimowa z laurem konsumenta za najpopularniejszy produkt polski za granicą. O w dupę! 879,21 marek tanzańskich. Album Pierdolini Mistrzostw Świata 1938. Naklejki z najlepszymi piłkarzami III Rzeszy. 353,32 franki sambijskie. Kurz z dupy twojej starej. Chuj wie po co, ale kup za 6,99 zł Donieckiej Republiki Ludowej. Markowe i stylowe kalosze firmy Adidas. 898 i 11 dolarów Dominikany. Coś dla maniaków starości, to znaczy szybkości. Harley Perkinson. 123 456 789 marek Związku Radzieckiego. A dla gimbusów i nerdów gra Simulator Simulator 2014. Czyli symuluj w symulatorze symulator. 4000 chłanów Noworosji i 89 pensów. Na przekąskę polecamy Knut Fix Nigersy z kurczakiem. 3,30 marek tureckich. Pułapka na cygana. Laur konsumenta 2014 roku. 7,77 jenów PRL. Jeśli chcecie wspomóc nas ponownie przy tworzeniu kolejnej pieronki, zapraszamy do zabawy i wymyślania produktów i artykułów związanych ze szkołą. Czas do początku września. Pieronka i chuj.